Yo, dzisiaj wraz z moim małym pomocnikiem Julianem wybieramy się na kolejne spotkanie ligowe.
Siemanko.
Tym razem nie jest to jednak mecz ekstraklasy, ani też pierwszej, ani drugiej, ani też trzeciej ligi. Dzisiaj wybieramy się na mecz Ligi Okręgowej z Cieszyna, no bo pochodzimy z Cieszyna, więc mamy blisko, możemy się na takie spotkanie wybrać spacerkiem, tak jak to też dzisiaj uczyniliśmy. No i jest to mecz szczególny. Dzisiaj CKS Piast Cieszyn podejmuje Skałkę Żabnica. No i czemu ten mecz jest tak szczególny? A mianowicie dlatego, że dzisiaj premierowe otwarcie nowo wyremontowanego stadionu, który przez wiele, wiele lat no po prostu odbiegał już od norm, które gdzieś tam powinny nawet na takich niższych poziomach rozgrywkowych być. Dlatego też stwierdziliśmy, że skoro jest taka okazja wybrać się na mecz właśnie kiedy to premierowe otwarcie stadionu będzie, no to warto z tej okazji skorzystać. Oczywiście nagramy całe spotkanie, będziemy z tego robić skrót, opowiemy Wam troszkę o klubie, troszkę o samym stadionie, no i takiej wokół otoczce całej tego spotkania. Także ja Was serdecznie zapraszam, a czy nasz młody kibic coś chciałby dodać?
Idziemy na stadion w Cieszynie.
Tak jest. I gra tam kto? Ireneusz Jeleń, czyli były reprezentant Polski, który grał kiedyś z kim?
Z Górnikiem Zabrze.
Tak, grał w Górniku Zabrze i grał też z Lewandowskim.
I jak byliśmy z tatą ostatnio na meczu Górnika Zabrze, to jak wróciliśmy, to któryś dzień na meczu był tam piłkarz, który podpisywał na koszulkach swoje imię i robił autograf. Lecimy i widzimy się na stadionie.
Stowarzyszenie CKS Piast powstało w 2016 roku z inicjatywy Ireneusza Jelenia, który stał się jego prezesem. Dzięki jego staraniom w 2021 roku klub podpisał chociażby umowę partnerską z ekstraklasowym Górnikiem Zabrze. Były reprezentant Polski po dziś dzień jest także czynnym zawodnikiem swojego klubu i pomaga mu również na boisku. Jak dotąd Ireneusz Jeleń jest rekordzistą w swoim klubie pod względem liczby występów, a także najlepszym strzelcem, który uzbierał już łącznie 127 trafień w przeciągu 6 sezonów. Drużyna seniorów CKS-u Piast powstała jednak dopiero 3 lata po założeniu stowarzyszenia i rozpoczęła swoje zmagania od sezonu 2019-2020 w rozgrywkach B-klasy Skoczów. CKS już w debiutanckim sezonie zdołał wygrać ligę bez porażki i awansować na szczebel A-klasy. Na tym poziomie CKS Piast rozpoczął właśnie swój czwarty sezon, gdzie w poprzednich trzech sukcesywnie się rozwijał, zajmując odpowiednio 7., 6. i 5. miejsce na koniec sezonu. W tym sezonie po 4 spotkaniach ma 8 punktów i status niepokonanego zespołu w lidze.
CKS od tego sezonu wrócił na obiekt przy ulicy Alei Łyska, który po modernizacji może pomieścić około 800 widzów, a nowa murawa i wyremontowany obiekt prezentuje się naprawdę bardzo dobrze.
Tak więc tak, my już siedzimy na stadionie. Co do mojej opinii na temat tego obiektu, no jest naprawdę bardzo przyjemny. No wiadomo, no nie jest to stadion na kilkadziesiąt tysięcy osób, tak jak mamy w Ekstraklasie czy gdzieś na zachodzie, ale naprawdę ten stadion wygląda bardzo, bardzo ładnie, spełnia swoje wymogi. Jest to stadion lekkoatletyczny, więc tak samo tutaj zawody biegowe, jakieś sztafety, skoki w dal, skok o tyczce mogą tutaj być rozgrywane, więc to też na pewno na plus, bo jest to stadion, z którego może skorzystać na pewno więcej dyscyplin niż tylko piłkarze. No i powiem Wam szczerze, że naprawdę obiekt mi się bardzo, bardzo podoba. Wiadomo, jest to nowy obiekt, jeszcze nieużytkowany, więc no też trzeba będzie brać pryzmat na to, że no nie jest tak jakby jeszcze do końca zużyty, więc też wygląda na pewno lepiej niż za jakieś kilka miesięcy i na pewno tutaj wrócimy. Natomiast tak, co powiesz, Julian, o stadionie? Podoba Ci się?
Podoba mi się.
Podoba Ci się, to najważniejsze.
A widzieliście też na odcinku takie bez głosu pokazujący stadion.
Tak, takie przebitki tak zwane, nie? Dokładnie. No i co?
Elo.
Siedzimy sobie, czekamy, bo jest dopiero kilka minut po czwartej, mecz zaczyna się o piątej, no więc mamy jeszcze dużo, dużo czasu. Natomiast no, przyszliśmy sobie wcześniej, żeby właśnie też na spokojnie sobie wszystko nagrać, obejrzeć, zapoznać się z tym nowym obiektem.
Trybuny z minuty na minutę coraz szybciej się zapełniały, a wolnych miejsc zaczynało powoli brakować. Piłkarze Piasta wybiegli na rozgrzewkę i zostali przywitani brawami przez kibiców. Przed spotkaniem drużyny na boisku wyprowadziła burmistrz miasta pani Gabriela Staszkiewicz oraz jej zastępca pan Krzysztof Kasztura. Było to premierowe spotkanie Piasta na stadionie już po jego modernizacji. Z uwagi na tę uroczystość pierwsze kopnięcie piłki na nowym stadionie wykonała pani burmistrz, symbolicznie otwierając mecz. Od pierwszego gwizdka mogliśmy usłyszeć gorący doping kibiców gospodarzy, którym kierowała czerwona trybuna. Znajdował się tam sektor najbardziej zagorzałych fanów CKS-u, czyli tak zwana żyleta, która prowadziła zorganizowany doping przez całe spotkanie. Mecz od długiego podania rozpoczęli goście. Już od pierwszych minut piłkarska przewaga Piasta zaczynała być widoczna gołym okiem. Wynik już w czwartej minucie otworzył nie kto inny jak Ireneusz Jeleń, który ze spokojem wykorzystał prostopadłe podanie. Niedługo potem Ireneusz Jeleń zdobył swojego drugiego gola w tym spotkaniu w minucie 13, a w 20 wykorzystał zamieszanie w polu karnym i skompletował hat-tricka. Emocje po bramce nie zdążyły jeszcze opaść, a minutę później Maciej Kaczmarczyk płaskim strzałem po ziemi zaskoczył bramkarza rywali i podwyższył wynik na 4-0. Goście próbowali kilka razy zawiązać atak, natomiast nie przynosiło to wymiernych efektów. Bramkarz gości miał dziś naprawdę dużo do roboty. Przewaga Piasta nieustannie rosła, a młody zespół z Cieszyna złożony głównie z wychowanków klubu napierał z kolejnymi sytuacjami.
Te na bramki udało się zamienić dopiero pod koniec pierwszej połowy. Świetny kontratak oraz podanie wzdłuż linii 16 metra wykorzystał Maksymilian Broda i zdobył bramkę na 5-0. A tuż przed przerwą po podaniu Ireneusza Jelenia piłkę do siatki strzałem w okienko skierował ponownie Maciej Kaczmarczyk. Pierwsza połowa przyniosła nam mocno jednostronne spotkanie, a wynik tylko to potwierdzał. Oba zespoły w przerwie zdecydowały się dokonać dwóch zmian. Trener gospodarzy zdecydował się wymienić bramkarza i przy dobrym wyniku dać pobronić drugiemu golkiperowi od 46 minuty. Zmiana stron przyniosła nam także nieco spokojniejsze minuty. Przez pierwszy kwadrans drugiej połowy oba zespoły tworzyły swoje okazje, lecz dopiero w 60. minucie zobaczyliśmy kolejnego gola, którego zdobyła drużyna przyjezdnych. Niespełna 8 minut później Maciej Kaczmarczyk odpowiedział na trafienie rywali i podwyższył na 7-1. I także skompletował hat-tricka. Piast z uwagi na dużą przewagę lekko się rozprężył, czego efektem była bramka strzelona w 74 minucie bezpośrednio po rzucie wolnym, którą zdobyli przyjezdni. Kilka minut później pechowo wślizgiem interweniował Dawid Plinta i pokonując własnego bramkarza ustalił wynik na 7-3. Mimo kolejnych prób Piasta wynik nie uległ już zmianie. CKS mógł cieszyć się z wysokiego zwycięstwa na otwarcie stadionu i świętować razem z kibicami wspólny sukces. Kibice swoim dopingiem napędzali zawodników do gry, a piłkarze swoją dobrą grą zachęcali do większego dopingu. Na sam koniec razem z synem przybiliśmy piątki z piłkarzami i opuściliśmy stadion.
Jesteśmy po meczu Piasta. Piast wygrywa ile?
7-3.
Dokładnie. Kto strzela 3 bramki?
Jeleń.
Tak jest, Ireneusz Jeleń z hat-trickiem, Maciej Kaczmarczyk również. 7-3, 10 bramek na otwarcie stadionu. Myślę, że lepszego wyniku mu nie można było sobie wymarzyć. Znaczy 7-0 byłoby wiadomo, lepsze. Natomiast 7-3 też myślę, że było fajnie. Kibice mega, mega oprawa, jak na okręgówkę to naprawdę Żyleta dawała mega, mega radę. Cały czas dopingowała, pojawiły się flagi, przyśpiewki, szaliki, naprawdę było ekstra. Piłkarze też dali radę, no bo tak jak mówię, 7 bramek, naprawdę, naprawdę wysoki poziom. Irek Jeleń, no to klasa sama w sobie, było to widać od razu, że no po prostu ma te umiejętności i ich nie zapomniał. A ty co, Julek, sądzisz o spotkaniu? Podobało ci się?
Tak.
Było super, nie? Wrócimy jeszcze? Na pewno jeszcze przyjdziemy. Także dzięki wielkie. Co macie robić?
Widzimy się w kolejnym odcinku i widzimy się w kolejnym odcinku na stadionie albo w FIFA.
Na razie.
Na razie. Pa, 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 pa.